Rozdział ósmy. Nowe podejrzenia, co się przytrafiło Bigosowi, rozmowa z Wąsikiem, czy naigrywam się z władzy, gdzie się powinno umawiać na randki, spotkanie pod zegarem, jak długo idzie się przez park, zniknięcie panny Marysi, w tajemniczym podziemiu, tajne przejście na tropach zjawy. Śniadanie zjadłem samotnie, ponieważ Bigos długo nie wracał z posterunku milicji. Pozostawiłem dla niego stygnącą na patelni jajecznicę, narzuciłem na siebie palto i pomaszerowałem do Janiaka. Irytowała mnie myśl, że nobilitowałem go wczoraj na dozorcę, a w nocy zamknięto nas w pokoju i we dworze bezkarnie grasowali złoczyńcy. Śnieg topniał, ale jeszcze dość grubą warstwą zalegał na trawnikach i ścieżkach. Przed wejściem do oficyny dostrzegłem wyraźny ślad butów. Ślad był pojedynczy, prowadził od szosy do drzwi mieszkania. Wyglądało na to, że nad ranem Janiak wrócił skądś do domu, albo że nad ranem ktoś do niego przyszedł i przebywa tam do tej pory. Długo i mocno waliłem w drzwi. Otworzył mi wreszcie, zaspany w długiej białej koszuli aż do kostek. Szatę miał jak anioł na świętym obrazku. Brakowało mu tylko skrzydeł, lecz jego gęba nieogolona, ze zmierzwioną brodą i przekrwionymi oczami nie pasowała do tego niebiańskiego stroju. Znowu zaspałem? Zafrasował się. Nocą wdarli się do dworu jacyś osobnicy. Zamknęli nas w jednym pokoju i bezczelnie buszowali po wszystkich pomieszczeniach, powiedziałem. Co pan mówi? A ja spałem i nic nie słyszałem. Spałem całą noc jak zabity. Nie wiem, co się ze mną dzieje, że mnie taka senność ostatnio ogarnia. Wzruszyłem ramionami. Po co te kłamstwa, panie Janiak? W nocy padał śnieg i widać na nim ślady. Dopiero rano wrócił pan do domu. No cóż, przykro mi, że znowu straciłem do pana zaufanie. Odwróciłem się na pięcie i pozostawiając go w otwartych drzwiach, ruszyłem w swoją stronę. Rzuciłem jeszcze przez ramię. Palić pan już nie potrzebuje. Sami damy sobie radę. Łatwo było powiedzieć, gorzej wykonać. Bigos wciąż nie wracał z posterunku, więc rad nie rad zabrałem się do rozpalania ognia w bibliotece. Zamknąłem już drzwiczki pieca, gdy rozległo się głośne pukanie do drzwi frontowych. U wejścia do dworu stał sierżant milicji. Miał sumiaste, długie wąsy, jak wiarus na starych rycinach. Pan jest tu kierownikiem? Zapytał surowo i zaraz wyciągnął notatnik służbowy. Czy u pana pracuje niejaki pan Bigos, syn Antoniego? Tak jest, mam takiego współpracownika. Sierżant Wąsik, bo tak go w myślach nazwałem, zerknął na mnie z odrobiną podejrzliwości. Więc przyznaje się pan, że niejaki Bigos, syn Antoniego, jest pana współpracownikiem, bo on, obywatelu, został zatrzymany do wyjaśnienia. Bi- Bigos? Aż zająknąłem się z wrażenia. Zatrzymany? Co to znaczy, proszę pana? Na służbie nie jestem panem, tylko obywatelem, groźnie upomniał mnie Wąsik.
Za co obywatelu sierżancie został zatrzymany? Co on takiego zrobił? Ręce opadły mi bezradnie. A to właśnie chcemy wyjaśnić. Co on takiego zrobił? Nic nie robi. Właśnie o to chodzi, że nic nie robi. Nie ma z niego żadnego pożytku, poskarżyłem się Wąsikowi. Więc skoro już został zatrzymany, a trzymajcie go nadal. Z rezygnacją machnąłem ręką. O, przepraszam obywatela, oburzył się Wąsik. Jeśli jest niewinny, nie ma prawa być zatrzymany. Obywatel żarty sobie stroi z władzy? Jan Bigos, syn Antoniego, Wąsik zajrzał do swego notatnika, wpadł jak bomba na posterunek o godzinie siódmej zero zero. Następnie głosem wzburzonym złożył doniesienie, że w nocy zjawił się u was niejaki Annopulos, Grek z pochodzenia, u was niezameldowany. Ów Grek miał rzekomo zamknąć was w pokoju, po czym stukał i pukał we wszystkich pomieszczeniach. Rankiem odszedł bez śladu. Zgadza się? Yy, no nie bardzo. A więc Jan Bigos kłamał? Ucieszył się Wąsik. Nie kłamał, zacząłem się plątać. Ten Annopulos był duchem, który... Co takiego? Wąsik popatrzył na mnie jak na wariata. Zrozumiałem, że to człowiek traktujący wszystko bardzo poważnie. Zaprosiłem go do biblioteki, usiedliśmy w fotelach. Opowiedziałem mu dzień po dniu o moich wrażeniach z pobytu w Starym Dworze. Wysłuchał mnie bardzo uważnie, zrobił sobie sporo notatek. I nic nie zginęło? Zapytał krótko, albowiem był to, jak się okazało, człowiek bardzo rzeczowy. Brakowało mu tylko poczucia humoru. Podejrzewam, że tajemniczy złoczyńcy poszukują tu czegoś, powiedziałem. Czerski dokonał jakiegoś odkrycia, ale tajemnicę zabrał ze sobą do grobu. Oni wiedzą o tym więcej ode mnie i starają się tę tajemnicę zgłębić. Nawet domyślam się, kto należy do szajki złoczyńców. Kto taki? Wymieniłem nazwiska. Przecząco pokręcił głową. Z góry mówię, że aresztowanie nic nie da. Po prostu nie przyznają się do niczego i nie zdradzą, co wiedzą o tajemnicy. Trzeba będzie obmyślić jakiś inny sposób na te ptaszki. A na razie, zastanowił się chwilę, zostawmy wszystko jak jest. Nie należy ich płoszyć. Być może obserwują ten dwór i zobaczyli, że tu przyszedłem. Więc, aby ich uspokoić, że milicja zlekceważyła wasze doniesienie, wyjdę stąd głośno się zaśmiewając. Wstąpię do sklepu wiejskiego i bąknę, że kierownik we dworze jest trochę stuknięty, bo wierzy w duchy. Oni się na pewno o tym dowiedzą, to uśmierzy ich obawy i na całego ruszą do akcji. A my przemyślimy, w jaki sposób się z nimi rozprawić. Wstał z fotela, obciągnął na sobie pas. Notatnik schował do torby. Odprowadziłem go aż do drzwi. A tego Bigosa zaraz pan będzie miał we dworze, rzekł na pożegnanie, ściskając mi rękę. I niech go pan pouczy, że milicji trzeba składać oświadczenia krótko i węzłowato. Tak jest, krótko i węzłowato. Wyprężyłem się służbiście.
Poszedł. Obserwowałem go przez okno. Szedł ścieżką przez park. W pewnej chwili przystanął. Zastąpił mu drogę Janiak, już ubrany, w kożuchu i w baraniej czapce na głowie. Janiak o coś zapytał sierżanta. Widziałem, że wąsik roześmiał się i wskazał palcem dwór. Zapewne powiedział staremu, że kustosz jest wariatem, wywołuje duchy i prowadzi pogawędki ze zjawami. Z zadowoleniem zatarłem ręce. I choć spotkanie nasze zaczęło się tak niefortunnie, to jednak teraz wierzyłem, że przy pomocy wąsika wyprowadzimy w pole tajemniczych złoczyńców. W pół godziny później zjawił się we dworze kolega Bigos. Przyszedł, jak gdyby nic mu się nie przytrafiło. Był tylko trochę markotny. W milczeniu odgrzał sobie jajecznicę na kiełbasie. Gdzie pan był tak długo? Zapytałem go z głupia frant. Na posterunku. Składałem wyjaśnienia. A oni pisali, pisali, pisali. Dlatego to tak długo trwało. I co? Przeprowadzą dochodzenie? A czy ja wiem? Wyśmiali mnie, mruknął Bigos. Powiedzieli, że takim, co wywołują duchy, różne rzeczy mogą się przytrafić. To nie są ludzie na wysokim poziomie intelektualnym, panie kustoszu. Niech pan za bardzo nie liczy na ich pomoc. A ja myślałem, że pana zamknęli. Mnie? A niby dlaczego? Oburzył się Bigos. Bo ma pan wygląd bardzo podejrzany. Te długie włosy, nieogolona broda, wzrok dziki, suknia plugawa. E, pan kustosz zawsze swoje, z niechęcią stwierdził Bigos i zabrał się do śniadania. Wyraźnie chciał uniknąć dalszej rozmowy na temat swego pobytu na posterunku M O w Janowie. Potem zajęliśmy się opisem i inwentaryzacją obrazów rozwieszonych w dworskiej sieni i na klatce schodowej. Tak zbliżyła się pora obiadów, w domu wczasowym postęp. Zdecydowałem, że na obiad pójdę sam. Dwór bowiem nie może pozostać bez opieki nawet na krótki czas. Bigos jadł późno jajecznicę, więc nic się nie stanie, jak pomaszeruje na obiad po moim powrocie. Ale pan szybko przyjdzie, na pewno, niepokoił się Bigos. Przerażająca mu się wydawała myśl, że mógłbym się spóźnić i on by nie zdążył na obiad do stołówki. Poszedłem więc do Janówki samotnie, brnąc po topniejącym śniegu. Stołówka była pełna gości wczasowych, których oglądałem dzisiaj po raz pierwszy. Zapewne rozpoczął się nowy turnus wypoczynkowy. A panna Marysia nie wyjechała, pomyślałem. Nie zapowiadała przecież wyjazdu. Lecz Marysi w stołówce nie było. Wyznaczony nam przez pana Wasiaka stolik pod oknem nie został zajęty, usiadłem więc przy nim i oczekiwałem, aż podadzą zupę. Po chwili do stołówki zajrzała Zosia, a za nią Antek. Przysiedli się do mojego stolika, czułem, że Zosia ma mi coś ważnego do zakomunikowania. Panna Marysia wróciła dopiero rano, oświadczyła mi intymnym szeptem. To bardzo podejrzane.
Machnąłem ręką. Wiem, razem z nami siedziała zamknięta w mojej kancelarii. I opowiedziałem dzieciakom o wydarzeniach minionej nocy. Ależ to straszna historia! Załamała dłonie Zosia. Straszna? Przecież nic złego się nie stało, rozsądnie zwrócił jej uwagę Antek. Skąd wiesz? Może tajemniczy Annopulos jednak dokonał swojego? Czy pan kogoś podejrzewa? Zwróciła się do mnie. Miałem wiele podejrzeń. Zwierzyłem się z nich zresztą Wąsikowi. Nie chciałem jednak tymi sprawami zatruwać myśli dwojga miłych dzieciaków. Przyszłość wkrótce wyjawi prawdę, rzekłem zagadkowo. Zosia wygodniej usiadła na krześle i pochyliwszy się ku mnie, zaczęła szeptać. Wczoraj napisałam do pana kartkę, że ten facet z walkonem opuścił na zawsze nasz dom wypoczynkowy. I to prawda, proszę pana. Z tą różnicą, że zamieszkał chyba gdzieś bardzo niedaleko. Może w hotelu w Piotrkowie? Wczoraj wieczorem, gdy wracaliśmy z generalnej próby balladyny, na szosie w Janowie przemknął obok nas jego walkon. Poszliśmy dalej i zauważyliśmy, że walkon stoi na szosie przy wjeździe na most. Miał zgaszone światła. Wydało się nam to podejrzane, więc przemknęliśmy bokiem, żeby nas z samochodu nie dostrzeżono. Wleźliśmy z Antkiem pod most i czekamy, co będzie dalej. A dalej tak było, że walkon stał i stał. Zmarzliśmy porządnie i już byliśmy zdecydowani iść do domu, gdy nagle na drodze ktoś się pokazał i skierował się do samochodu. Niech pan zgadnie, kto to był. Janiak. Nie, zachichotała Zosia. To była panna Marysia. Hmm, mruknąłem groźnie. I niech pan zgadnie, co było dalej. Panna Marysia wsiadła do samochodu i pojechała do Piotrkowa na czarną kawę w hotelu pod Ormianinem. Kiepski z pana detektyw. Nigdzie nie pojechała. Ten pan wysiadł z samochodu i krótką chwilę rozmawiał z nią bardzo cicho. Potem pożegnali się, a ona powiedziała do niego: no dobrze, będę pod zegarem. I on odjechał. A ona poszła w kierunku naszego dworu. Pod pachą niosła jakiś rulon owinięty w gazetę. Podejrzane, prawda? Podrapałem się w głowę. To spotkanie wcale nie wyglądało podejrzanie. Rulon również nie krył żadnej tajemnicy. Panna Marysia niosła w nim karton z alfabetem i znakami zodiaku. Szła na umówiony z nami seans spirytystyczny. Głos zabrał Antek, jak zwykle bardzo rozsądnie. Niech pan nie przyjmuje żadnych sugestii od Zosi. Sugestii? Zdumiała się? Przecież nic nie daje panu kustoszowi. Sugestia to termin naukowy, wyjaśnił jej. Jest to podsuwanie komuś jakichś własnych myśli. Na przykład poddawanie myśli osobie pogrążonej w hipnozie. Ty próbujesz nam wmówić, że panna Marysia jest podejrzana, jak również ten pan z walkonem. Ja nie jestem podatny na niczyje sugestie. Lekarz musi być rozsądnym człowiekiem. Oświadczam panu, że w postępowaniu panny Marysi nie było nic podejrzanego. Pan z walkonem mieszkał w naszym domu wczasowym. Poznał pannę Marysię, a potem musiał wyjechać w jakichś sobie tylko znanych sprawach. Przed jego wyjazdem umówili się na spotkanie. Ludzie dorośli lubią takie spotkania. Nazywa się to randka, prawda?
Tak jest. Na randki ludzie umawiają się w kawiarni, a nie przy wjeździe na most, gdy pada śnieg, przerwała mu Zosia. Teraz ja się wtrąciłem. Przepraszam bardzo, ale wybór miejsca na randkę jest sprawą bardzo indywidualną. W czasach studenckich umawiałem się na spotkania w parku przed kinem. Nieważne było dla mnie, czy padał deszcz, śnieg, wiał wiatr. Nawet burza z piorunami nie odstraszała mnie od umówionego spotkania. I dziewczęta przychodziły na te randki? Zaciekawiła się Zosia. No, różnie to bywało. Ale nie umawiał się pan przy wjeździe na most, ani pod zegarem, rzekła triumfująco Zosia. Niestety w moim rodzinnym mieście, to jest w Łodzi, nie ma żadnego mostu, stwierdziłem. A pod zegarem się umawiałem. Na Placu Wolności w Łodzi stoi ratusz, a na nim zegar. I pod tym zegarem wyznaczaliśmy sobie spotkania. Więc oni spotkają się w Łodzi pod zegarem ratuszowym? Powątpiewała Zosia. Niewykluczone i nie ma w tym nic złego, roześmiałem się. Może zresztą umówili się w innym mieście, pod innym zegarem. Zosia posmutniała. Na krótką chwilę. Zaraz się ożywiła i zapytała. Ale jutro wieczorem pan przyjdzie na przedstawienie balladyny? Przyniosę do dworu specjalne zaproszenie. Przedstawienie odbędzie się w naszej szkolnej sali gimnastycznej. Wczoraj mieliśmy próbę generalną i podobno świetnie grałam. Zarozumialec, burknął Antek. A ja powiedziałem, to dobrze, że wreszcie odbędzie się wasze przedstawienie. Przestaniecie wracać po nocach z prób w Janowie. Po nocach? Zdziwił się Antek. Wczoraj wracaliśmy o szóstej wieczorem. Tym razem ja się zdumiałem. O szóstej wieczorem spotkaliście Walkona i pannę Marysię? A tak. I co w tym podejrzanego? Zainteresowała się Zosia. I panna Marysia wtedy poszła do dworu z rulonem pod pachą? Tak. W takim razie szła bardzo długo, albowiem do naszych drzwi zapukała dopiero o dziewiątej. Pod pachą miała rulon z alfabetem do porozumiewania się z duchami. Szła przez park trzy godziny, zamyślił się Antek, ale zaraz tę zagadkę wyjaśnił z właściwym sobie rozsądkiem. Może pod drzwiami dworu stwierdziła, że czegoś zapomniała i wróciła do Janówki. My tego nie mogliśmy zauważyć, ponieważ byliśmy już w domu. Może, kiwnąłem głową. Skończyłem jeść drugie danie i dopijałem wodnisty kompot, gdy Zosia wskazała palcem okno. O, panna Marysia, pewnie znowu idzie na randkę. Dopiłem kompot. Zapytam ją, jak się czuje po nieprzespanej nocy, powiedziałem. Pożegnawszy moich młodych przyjaciół, wyszedłem ze stołówki. Miałem do panny Marysi sporo pytań, które wymagały odpowiedzi, ale ona szła szybkim krokiem. Nim opuściłem stołówkę, ona już znajdowała się na szosie przy moście. I jak w opowiadaniu Zosi i Antka, w tym samym momencie nadjechał szosą piękny walkon. Zatrzymał się obok panny Marysi. Kierowca z wozu nie wysiadł, a tylko rozmawiał z nią przez uchylone okno. Wyglądało to tak, jakby obydwoje, kierowca i ona, spieszyli się bardzo lub obawiali się, żeby ktoś nie zauważył ich spotkania.
Wskazywało na to zachowanie panny Marysi, która w czasie rozmowy raz po raz rozglądała się bacznie na wszystkie strony. Oczywiście przezornie skryłem się za pniem drzewa rosnącego przy drodze. Walkon zaraz odjechał. Przebył most i znikł w lesie na drugim brzegu rzeki. A Marysia dziarskim krokiem przeszła szosę i znalazła się na ścieżce biegnącej przez dworski park. Ścieżka ta, jak wiemy, była kręta, kluczyła między drzewami, więc po chwili dziewczyna zniknęła mi z oczu. Wtedy, jak się to mówi, ruszyłem z kopyta. Prawie biegiem dopadłem naszego parku. Obliczyłem sobie, że powinienem Marysię dogonić w pobliżu dworu, ale choć biegłem, dziewczyny już nie zobaczyłem. Gdzie ona się podziała? Zastanawiałem się i pomyślałem, że zawiodły moje przewidywania. Pewnie już zdążyła zapukać do drzwi i Bigos wpuścił ją do dworu, bo gdyby ścieżką szła dalej, musiałbym ją teraz znów zobaczyć między drzewami. Otworzyłem frontowe drzwi i wszedłem do sieni. Bigosa zastałem w bibliotece. Grzał się przy rozpalonym przeze mnie piecu. Och, jaki jestem głodny! Złapał się za brzuch. Już myślałem, że pan kustosz nie wróci ze stołówki i umrę z głodu. Rozejrzałem się po bibliotece. A gdzie panna Marysia? Nie wiem, zdumiał się Bigos. Nie chciałem mu zaprzątać głowy tajemniczym zniknięciem dziewczyny. Niechże pan rusza na obiad, powiedziałem. Już późno, zaraz skończą wydawanie jedzenia. W Bigosa jakby nowy duch wstąpił. Nie, jakby go ktoś batem podciął. Zerwał się gwałtownie spod pieca i usłyszałem tylko łomot jego butów na schodach. Prawie natychmiast trzasnęły drzwi frontowe. Bigos pędził do stołówki. Gdzie jest panna Marysia? Medytowałem, stojąc w palcie na środku biblioteki. Zszedłem na dół i zamknąwszy za sobą drzwi, Bigos też miał klucze do dworu, postanowiłem zlustrować aleję. Niewykluczone było, że dziewczyna spaceruje po parku i to wyjaśniłoby tajemnicę jej zniknięcia. W alejach parkowych śnieg już prawie zupełnie stopniał. Po łacie zszarzałego śniegu zalegały jeszcze tylko trawniki, jak przybrudzone białe płachty, które ktoś rozrzucił bez ładu i składu. Brnąc po mokrej mazi, dotarłem do odrapanej świątyni Dumania i stanąłem przed dębowymi drzwiami. Zerknąłem przez okno do wnętrza świątyni, jakbym się łudził, że pannę Marysię zobaczę między cudacznymi figurami, za pan brat z nieszczęsnym Kupidynem. Przez zakratowane okno wpadła do wnętrza smuga światła. Widziałem więc Kupidyna, figury gipsowe z poobtłukiwanymi nosami, ogrodowe ławki zwalone w bezładną kupę. I nagle, aż oczy wytrzeszczyłem, na brudnej drewnianej podłodze znaczył się mokry ślad. Przed chwilą więc ktoś był w świątyni Dumania. Wszedł tam w butach oblepionych tającym śniegiem. Wszedł, choć jak twierdził Janiak, drzwi były od dawna zamknięte, a klucz gdzieś przepadł. Nacisnąłem klamkę dębowych drzwi. Otworzyły się bez trudu. Uchyliłem je szerzej i wślizgnąłem się między rupiecie. Ze wszystkich kątów spoglądały na mnie jakieś kalekie postacie, żałosne gryfy bez głów i łap.
W moje ręce mierzył z łuku Kupidyn, ale na szczęście nie miał strzały. Interesował mnie tylko mokry ślad na podłodze. Był pojedynczy. Ktoś wszedł do świątyni, ale jeszcze z niej nie wyszedł, chyba że mu buty obeschły. Równie jednak nieprawdopodobna wydała się myśl, że ów ktoś jeszcze przebywa w tym niewielkim przecież zagraconym pomieszczeniu. Może kryje się za stertą ławek, pomyślałem. Zrobiłem kilka kroków i ostrożnie zajrzałem za ławki, lecz nie zobaczyłem tam nikogo. Ślad kończył się w rogu pomieszczenia. Przecież ów ktoś chyba się nie rozpłynął, ani nie wsiąkł w ścianę, zastanawiałem się gorączkowo. W miejscu, gdzie urywał się ślad, zauważyłem w podłodze prostokątną rysę, jakby niewielką szczelinę. W podłodze znajdowało się coś w rodzaju klapy do piwnicy, jaką często spotyka się w wiejskich domach. Nie ulegało wątpliwości, że ów ktoś otworzył klapę i teraz siedzi w piwnicy pod świątynią. Zapałałem nie tylko ciekawością, ale i oburzeniem. Przecież ten dwór wraz z przyległościami stał się własnością państwa. Należał do organizującego się muzeum, a ja byłem tu kierownikiem i kustoszem. Bez mojej zgody, ba, bez mojej wiedzy, ktoś buszował po moich posiadłościach. Zapragnąłem spotkać się z nim oko w oko i zapytać, jakim prawem to robi. A może to tajne przejście? Zelektryzowało mnie nagłe przypuszczenie. W takim razie pod klapą krył się nieuchwytny dotąd duch, sprawca niesamowitych wydarzeń we dworze. Ostrożnie, Tomaszu, nie daj się ponieść nerwom, upomniałem sam siebie. Duch mógł być uzbrojony i chyba świetnie orientował się w podziemnych przejściach. A ja nie miałem przy sobie nic, co mogłoby mi się okazać pomocne do obrony. Ba, nie miałem nawet latarki elektrycznej, a tylko paczkę zapałek i fajkę. Czytałem kiedyś o detektywie, który steroryzował złoczyńcę za pomocą fajki, lecz może ów nieuchwytny duch również czytał o tym w książkach i nie da się nabrać na moją fajkę. Należy wrócić do dworu po jakiś łom albo zaczekać na powrót Bigosa. Przestrzegał mnie rozsądek. Ale ciekawość okazała się silniejsza. Przykucnąłem na brudnej podłodze i wsadziłem palce w szczelinę. Bez wielkiego wysiłku uniosłem wieko i odsunąłem je na bok. Zobaczyłem schody zakręcające pod podłogę i niknące w mroku. Schody były z cegły, znaczył się na nich mokry ślad butów. Zapaliłem zapałkę i trzymając ją ostrożnie w dwóch palcach, zsunąłem się na ceglane stopnie. Nie zamknąłem za sobą klapy, aby zapewnić sobie łatwy i szybki powrót na górę. Krok za krokiem powoli schodziłem w mrok. Naliczyłem siedemnaście stopni, gdy wypaliła się zapałka. W ostatnim błysku gasnącego płomienia zobaczyłem czerniejący przede mną otwór podziemnego korytarza, dość niskiego, zbudowanego z cegły. Zapaliłem nową zapałkę i zacząłem posuwać się korytarzem, który wiódł prosto, jak domyślałem się, w kierunku dworu. Zanim dobrnąłem do końca, dwukrotnie musiałem zapalać zapałkę. Potem korytarz raptownie się zwęził. Był tak ciasny, że ramionami ocierałem się o ściany. I znowu zaczynały się schody w górę, dość strome.
Już wiem, pomyślałem, znajduje się we dworze. Wąski korytarz i schody biegną w bardzo grubej, tak zwanej kominowej ścianie. Wypaliła się kolejna zapałka. W ciemnościach, jakie mnie ogarnęły, zauważyłem z lewej strony nikły promyk światła. Płynął on z maleńkiego, okrągłego otworu w ścianie. Przytknąłem do niego oko i ujrzałem klatkę schodową naszego dworu. Otwór znajdował się pod sufitem w drewnianej boazerii. Był to świetny punkt obserwacyjny i chyba z tą myślą go zrobiono. Widziało się przez niego nie tylko klatkę schodową, ale całą sień, ba, nawet frontowe drzwi. Ukryty w korytarzu człowiek mógł zauważyć każdego, kto wchodził do dworu, kto szedł z dołu na górę. To z tego miejsca obserwował nas nieuchwytny duch, myślałem. Widział nas i śmiał się w kułak, gdy szukając go miotaliśmy się po sieni, biegaliśmy na górę po schodach. Widział też, jak niosłem do biblioteki gąbkę, aby zrobić na niego pułapkę. Domyślałem się również, dokąd prowadziły stopnie z korytarzyka, w którym się w tej chwili znajdowałem. Nieuchwytny duch wchodził nimi do biblioteki. Ale którędy, którędy? Zapytywałem siebie. I gnany ogromną ciekawością zupełnie zapomniałem o niebezpieczeństwie, jakie mogło mi grozić. Zapomniałem, że wraz ze mną znajduje się tu także i ów duch, o czym świadczył mokry ślad w świątyni Dumania. Nie zapalałem już zapałek, aby mej uwagi nie uszły dalsze otwory obserwacyjne, jakie spodziewałem się jeszcze napotkać. Po omacku, w zupełnych ciemnościach, zrobiłem kilka kroków po schodach. Nagle doznałem bolesnego uderzenia w głowę. Było tak silne, że czułem, jak ogarnia mnie bezwład i kolana się pode mną uginają. Wydawało mi się, że tracę oddech, a potem straciłem przytomność.